Szanowni Państwo, witamy pięknie. Andrzej Gliniak, dzień dobry. Będę miał przyjemność być gospodarzem dzisiejszej konferencji Fight Exclusive Night 2013. Sporty walki wracają do Wrocławia, na Stadion Wrocław, do Biznes Klubu. Szykuje się naprawdę fantastyczna sportowa impreza Wrocław kontra Warszawa. Wojownicy z tych miast rywalizować będą. Witam gości, którzy dzisiaj tutaj zaszczycili swoją obecnością naszą konferencję. Razem z nami jest znakomity wrocławski wojownik, medalista olimpijski w zapasach Damian Janikowski. Witamy.
Witam serdecznie wszystkich.
Organizator gali Paweł Jóźwiak, witamy. Max Events.
Witam Państwa serdecznie.
Jest również z nami Damian Komisarski, matchmaker, czyli osoba odpowiedzialna za rozkład walk podczas gali.
Witam.
Fight Exclusive Night, tak jak mówiliśmy, 16 listopada startujemy w Biznes Clubie o godzinie 19. Pierwsze pytanie do Pawła, skąd pomysł, żeby zorganizować taką galę i właśnie w takim miejscu?
Witam Państwa serdecznie na wstępie. Akurat miałem przyjemność uczestnictwa w organizacji imprez na wszystkich tych nowoczesnych stadionach w Polsce, między innymi na stadionie w Gdańsku asystowałem podczas organizacji Euro 2012, brałem udział podczas organizacji meczy reprezentacji na Stadionie Narodowym w Warszawie, brałem udział przy organizacji wielu meczów tutaj we Wrocławiu i zawsze uważałem, że wrocławski stadion akurat ten biznes klub jest najładniejszy z wszystkich i posiada najlepsze możliwości, żeby tego typu imprezy tutaj zorganizować. Od dłuższego czasu już chodził za mną pomysł, żeby zorganizować coś takiego właśnie tutaj na stadionie i w końcu zebrała się grupa fajnych młodych ludzi, którzy mają na to pomysł i teraz będziemy dążyli do tego, żeby zrobić tutaj jak najlepszą organizację tego.
No właśnie, nazwa zobowiązuje, jednym z trzonów jest to exclusive, czyli taki ekskluzywny, ale okazuje się, że tak naprawdę nie jest to impreza skierowana do jakiejś grupy docelowej, tylko tak naprawdę każdy może przyjść i dopingować zawodników, brać udział w tym wielkim sportowym święcie.
Dokładnie, impreza jest skierowana dla wszystkich. Zwykłe bilety będziemy sprzedawali w cenie około 50 zł. Oprócz tego chcemy zorganizować strefę VIP-owską. Bilety VIP-owskie będą w cenie około 250 zł i dla gości właśnie, którzy będą podczas gali w tej strefie, przewidziany będzie catering. Ogólnie to ma być duży show, ma być strona sportowa, nie zabraknie też różnych dodatkowych atrakcji.
Ale z pewnością taką ekskluzywną częścią tej gali jest fakt, że gościem honorowym i promotorem niejako osobą, która będzie promowała tą imprezę, zgodził się być znakomity, tak jak mówiłem, wrocławski zawodnik Damian Janikowski. Damian, pewnie jak najszybciej chciałbyś już zapomnieć o imprezie, która się kilka dni temu zakończyła na Węgrzech. Tam nie udało ci się zdobyć medalu.
Teraz promujesz MMA. Czy to znaczy, że tak niektórzy ćwierkają wróble na drzewach, że może jakaś zmiana dyscypliny, czy to na razie tylko spekulacje?
Wracając tutaj do Mistrzostw Świata, zdobyłem piąte miejsce, jestem piąty na świecie, to jest to tak naprawdę w tym roku też, można powiedzieć, rewelacja, nie jest zły wynik. A propos MMA, jest to dyscyplina, z którą można powiedzieć jestem zaprzyjaźniony od wielu lat. Sam miałem okazję startować pierwszy raz, można powiedzieć, miałem za dużo czasu i wystartowałem w pierwszych mistrzostwach Shooto klasy C, czyli amatorskie, tak można powiedzieć, mistrzostwa MMA. Wygrałem tam 3 walki, w finale przez nokaut, tak naprawdę nie odbywając prawie, można powiedzieć, takiego żadnego porządnego treningu, bo trenuję w klubie, w wolnym czasie trenuję w klubie Rio Grappling <clears throat> Wrocław, także mam okazję, tak jak mówię, jestem wielkim, można powiedzieć, fanem właśnie tych sportów walki. No i tak jak tutaj, no jest Wrocław, tak, jest to moje miasto, ja jestem osobą, można powiedzieć, znaną tutaj we Wrocławiu, jak i tylko też właśnie w Polsce, jako zawodnik sztuk walki. Wiadomo, że zapasy to jest priorytet, ale w jakiś sposób interesuję się właśnie i zachęcam też ludzi do uprawiania jakiegokolwiek w ogóle sportu. A można powiedzieć, że no interesuję się i w przyszłości mam w planie właśnie, można powiedzieć, zająć się, trenować w 100% właśnie już można powiedzieć mieszane sztuki walki. Myślę, że może kiedyś kończąc karierę zapaśniczą, a można powiedzieć, że tak powoli myślę, żeby właśnie po 2016 roku, po Igrzyskach Olimpijskich w Rio, po prostu zmienić dyscyplinę, bo wiadomo, ze sportu nie zrezygnuję. Zacząć uprawiać właśnie mieszane sztuki walki, może wystartować w jakichś poważnych, dużych galach. Moim marzeniem jest właśnie też rozwinąć się, no po prostu, żeby być bardzo dobrym zawodnikiem, może i najlepszym, nie tylko gdzieś w Europie, a może i na świecie, żeby moje nazwisko nie tylko kojarzyło się, że byłem kiedyś najlepszy w zapasach, ale i też byłem najlepszy właśnie w MMA. I tak jak tutaj, no Fight Exclusive Night, tutaj chcę promować tą galę, chcę swoją osobą, można powiedzieć, rozpromować, żeby jak najwięcej ilość tutaj właśnie kibiców, żeby zawodnicy chcieli walczyć, żeby chcieli przyjechać tutaj na tą galę, żeby było coś, co można zobaczyć, bo wiadomo, że kibice też chcą też mnie zobaczyć. Wiadomo, rozpromować też swoją troszeczkę dyscyplinę, nie tylko MMA, bo wiadomo, ja jako zapaśnik też promuję swoją dyscyplinę. Tak jak tutaj już wcześniej kolega wspominał, będą różne atrakcje, między innymi właśnie pokaz walki zapaśniczej na ringu, gdzie tak naprawdę w Polsce tego jeszcze nie było, nie można było widzieć zapasów w ringu, także będzie ciekawie i myślę, że przyczynię się ku temu, żeby takie właśnie gale, którą właśnie teraz zapoczątkujemy, będą się dalej rozwijać i nasz taki, można powiedzieć, polski sport, nie tylko MMA i gdzieś tam zapasy, będzie głośniej, będzie to się rozwijało u nas w Polsce.
Trzymamy za słowo, mamy nadzieję, Damian, że tak będzie, tym bardziej, że serce się cieszy, bo jeszcze kilkanaście miesięcy temu czy kilka lat temu tutaj wiele osób narzekało, że jeśli chodzi o środowisko sportowe, właśnie sporty walki to była taka nisza w organizacji gali. Nic tutaj tak naprawdę się nie działo, była taka, można powiedzieć kolokwialnie, pustynia. No teraz coraz więcej imprez i mamy nadzieję, że ta gala 16 listopada Fight Exclusive Night będzie cykliczna, panie Pawle, i mamy nadzieję, że tutaj regularnie będziemy się spotykali i promowali. Oprócz Damiana Janikowskiego warto również powiedzieć, że w promocję całej imprezy włączył się znakomity były polski pięściarz Dariusz Michalczewski.
Dokładnie, z Darkiem Michalczewskim przyjaźnimy się od wielu lat i Darek będzie naszym honorowym gościem tej imprezy.
Z nami jest również Damian Komisarski, matchmaker, osoba, która tutaj rozplanowuje te wszystkie starcia. Wiadomo, Damian, że będziemy mieli 5 walk w formule MMA, jedną w formule K1 i prawdopodobnie jeden super fight. Mówiliśmy o tym, że galę można niejako tytułować pojedynkiem Wrocław kontra Warszawa, czyli bardzo silne środowisko wrocławskich wojowników rywalizować będzie z zawodnikami ze stolicy. Nie ma żadnych podziałów, łączymy siły, promujemy sporty walki.
Tak, dokładnie. <clears throat> Witam jeszcze raz. To może na starcie przedstawię <clears throat> pięciu wrocławskich zawodników, którzy będą walczyć na zasadach MMA. W kategorii 61 kg to jest Witold Fedyna z klubu Boy Team Wrocław. 67 kg to jest Mateusz Dubiłowicz z Rio Grappling Wrocław. 70 kg Łukasz Kulik z Lutadores Wrocław. 73 kg Patryk Grudniewski z Fighters Factory Wrocław. 77 kg Jakub Boczek z X-In Fighters. Co do walki na zasadach K1, to będzie jeden występ dwóch zawodników i teraz mogę Państwu przedstawić Marcina Bachusza z X-In Fighters. I co do tego bonusiku, jak będzie super fight, to w najbliższym czasie się Państwo dowiecie, bo naprawdę, naprawdę będzie widowiskowy pojedynek dwóch ciężkich powyżej 110 kg.
W zasadach K1?
Na zasadach MMA.
MMA.
Mhm.
Paweł, tutaj cały czas rozmawiamy, raz jeszcze przypominamy, 16 listopada o godzinie 19 startujemy Fight Exclusive Night. Powiedz, jakie imprezy towarzyszące do gali odbędą się jeszcze we Wrocławiu, promujące imprezę?
Planujemy zrobić pokaz karate, który będzie prowadził nasz kolejny honorowy gość, Tomasz Puzon. Oprócz tego planujemy także zrobienie pokazu dziecięcego judo, pokaz capoeiry. Planowany także jest pokaz pole dance.
Oraz na samym początku imprezy nasi goście i kibice będą mogli możliwość spośród najpiękniejszych wrocławskich hostes i modelek wybrania ring girls, które będą towarzyszyły zawodnikom podczas walk.
Czyli tak jak Państwo słyszeli, nie tylko same walki, ale również cała otoczka ma być rzeczywiście, tak jak nazwa wskazuje, ekskluzywna Fight, Exclusive Night. Panowie i panie, jeśli macie może jakieś pytania jeszcze nieindywidualne do zawodników, to bardzo prosimy, Michał.
Ja chciałem zapytać, no, na ile osób jest ta gala przewidziana, skoro ona się odbywa w klubie biznesowym?
Planujemy imprezę na kilkaset osób, około 800-900 osób. Takie są wstępne nasze założenia.
Panie Damianie, powiedział pan o tym, że pan chce przejść kiedyś po Rio do MMA. Czy w takim wypadku, no wiem, że do Rio to jeszcze raczej zapasy, ale czy już pan trenuje techniki bokserskie, tudzież techniki karate, czy kopnięcia, czy już się pan trochę w to bawi, czy ma pan zakaz?
<clears throat> Zakazu nie ma, aczkolwiek wiadomo, że trenerzy moi uczulają na to, żebym w przygotowaniach do Mistrzostw Europy czy świata, czy jakiejś ważnej po prostu imprezy uważał na siebie, tak? Oni dobrze wiedzą, mam swoje lata, mam swój rozum, oni wiedzą, co ja robię. Oczywiście, że tak, mój klub, tak jak i Śląsk Wrocław i w tym samym klubie jest Rio Grappling Wrocław, są to moi koledzy. No i nie tylko, można powiedzieć, w całym Wrocławiu jestem zaprzyjaźniony. W wolnym czasie, kiedy tylko mogę, oczywiście, że tak, sam uczęszczam na zajęcia, ucząc się właśnie boksu, kickboxingu czy brazylijskiego jiu-jitsu, łącząc to wszystko właśnie, że pod walki kiedyś do MMA. Tak samo ja, można powiedzieć, zapraszają mnie właśnie, żebym pokazał te dużo różnych chwytów, taką stricte właśnie zapaśniczą pod MMA i nie tylko same nawet zapasy. Także dzięki właśnie tej całej tutaj znajomości i uprzejmości różnych klubów we Wrocławiu można połączyć to w całość, a ja mówię, ja się tym fascynuję, jest to dla mnie jakaś nowa po prostu forma rozrywki i zajęć, którą naprawdę wchłaniam, można powiedzieć, książkowo i tak, trenuję sobie w wolnym czasie, chciałbym właśnie w przyszłości może kiedyś właśnie powalczyć i wiadomo, no, każdy trening dodaje mi właśnie, można powiedzieć, więcej motywacji i umiejętności po to, żeby kiedyś w przyszłości wystartować i być jak najlepszym, być najlepszym zawodnikiem, nie tylko w zapasach.
Damian Komisarski wspominał również, że dla kibiców, dla uczestników imprezy czekają również niespodzianki. Organizatorzy, a w zasadzie zawodnicy, którzy będą walczyli, będą rozdawali specjalne vouchery.
Tak, to będą vouchery na uczestnictwo w naszych klubach, na karnet Open, na zasadach MMA, tam każdy klub ma inny harmonogram zajęć.
Będzie to w formie losowania prawdopodobnie. Każdy uczestnik losowania dostanie karnet na treningi w naszych klubach.
Damian Janikowski jest zawodnikiem WKS-u Śląsk Wrocław. Tutaj Michał pytał, jak będzie wyglądała frekwencja. Ja chyba jestem spokojny, Paweł, o frekwencję, dlatego że z tego, co tutaj rozmawiamy, wielu reprezentantów wszystkich wrocławskich klubów, wiadomo, że wielu kibiców, którzy chodzą na mecze, też dopingują zawodników, też są przyjaciółmi Damiana, jednego na pewno i drugiego. Także myślę chyba, panowie, że o frekwencję możemy być spokojni.
<clears throat> Jeśli mogę. Myślę, że tak. Tutaj nie tylko środowisko tutaj we Wrocławiu, bo myślę, że w całej Polsce i na przykład tutaj właśnie w naszych okolicach Dolnego Śląska, gdzie ludzie to mieli za daleko, żeby po prostu sobie mogli pozwolić na przyjazd taki na właśnie galę. No myślę, że przyjadą, tak, ze względu nawet na to, że będą mogli tam, nie wiem, mnie zobaczyć, a ponadto zapasy, czy też inne właśnie sztuki walki, a samo to, że będzie właśnie gala, taka jaka będzie, będzie bardzo fajna ta gala, będzie można powiedzieć jedna z lepszych i na pewno się rozwinie, będzie jedna z najlepszych. Myślę, że ci kibice i fani sportu przyjadą i będzie naprawdę frekwencja, a boję się nawet, że będzie więcej niż te 800-900 osób, także kiedyś będziemy myśleć o jeszcze większym miejscu.
Ja myślę, Damian, że już niedługo to może będziemy myśleć, jeśli to wszystko wypali, to żeby zrobić to na murawie stadionu. Kto wie?
To będzie na pewno coś nowego, będzie super show, będzie ciepło, lato, można zrobić gigantyczny ring na murawie i po stu nawet. <laughs>
To powiązane z tym pytanie, czy, no bo pan powiedział 800-900 osób, czy ona będzie gdzieś transmitowana? No bo wiadomo, ja myślę, że więcej jest ludzi chętnych do zobaczenia, natomiast natomiast nie każdy wejdzie.
W tej chwili jesteśmy na etapie rozmów z paroma telewizjami i myślę, że w najbliższym czasie zapadną decyzje co do transmisji telewizyjnej.
Tym bardziej, że tutaj Paweł zapewnia, że oprócz kibiców również pojawią się tak zwani celebryci, oprócz oczywiście Damiana Janikowskiego, Darka Michalczewskiego, swoją obecność między innymi potwierdzili już wstępnie piłkarze Śląska Wrocław, mają być aktorzy, piosenkarze, także mamy nadzieję, że trochę ludzi zasiądzie na trybunach i będzie dopingowało zawodników.
Też mam taką nadzieję, ja przyjaźnię się osobiście z wieloma sportowcami, będziemy wszystkich sukcesywnie, etapowo tutaj zapraszać i liczę, że naprawdę każdy gość, który tutaj przyjdzie obejrzeć tą galę, będzie bardzo zadowolony. Chciałem jeszcze dodać, że dodatkową atrakcją, jaką tutaj wszyscy szykujemy, jest to, że galę planujemy zakończyć koło północy, a po północy rozpoczynamy after party i bilet na galę będzie także uprawniał do tego, żeby wziąć udział w after party. Szykujemy tutaj imprezę taką klubową.
Przy udziale najlepszych polskich DJ-ów. Impreza będzie tutaj zorganizowana również na stadionie w klubie biznesowym i imprezę planujemy do białego rana.
Ale już rozumiem, że od razu nie planujemy sobie planów na kolejny dzień, skoro będzie afterparty na 17 listopada. Szanowni Państwo, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to za chwilę będą do dyspozycji i zawodnicy, i organizator. Dziękuję pięknie. Raz jeszcze przypominam, Fight Exclusive Night 16 listopada, Business Club na stadionie Wrocław o godzinie 19. Zaczynamy. Wielka gala sportów walki, wielkie ekskluzywne wydarzenie. Chciałbym serdecznie podziękować moim gościom. Gość honorowy, twarz niejako imprezy, osoba promująca, znakomity polski sportowiec, zapaśnik Damian Janikowski. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję.
Damian Komisarski, matchmaker imprezy, a także Paweł Jóźwiak, Max Events, organizator gali. Dziękujemy pięknie. Andrzej Gliniak, wszystkiego dobrego.